Cześć, zapraszamy Was do programu Shinrin-yoku. Ja nazywam się Paweł Pieniążek, moimi gośćmi są Sebastian Kostański, Maciek Fink-Finowicki i Maciek Kruszewski. Dziś pogadamy ogólnie o Szwecji. Tak więc pierwsze pytanie, dlaczego w ogóle Szwecja?
Że na mnie patrzysz?
No dla Ciebie. <laughs>
A kto ma zacząć, jak nie ty?
Kochamy Szwecję.
A czyj to był pomysł w ogóle?
Ko- kochamy Szwecję z racji, z racji ich podejścia do e, podejścia prawnego do, do, nat- do natury i tego, że, e, że w, w, mają to po prostu w konstytucji, mają to w swoim prawie.
Tak, jak wszystkie kraje skandynawskie.
Tak, tak.
To jest, się nazywa prawo do ziemi.
Dokładnie. I to jest to, jest to co, co jest super.
No czego nieraz doświadczyliśmy, co nie? Nawet na ostatnim wypadzie, że <laughs> troszeczkę <laughs> my po polsku się zachowaliśmy, bo jechał właściciel, e, właściciel lasu, w którym sobie koczowaliśmy i zagasiliśmy ognisko.
Tak, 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 tak.
A właśnie jak,
Tak.
Tak świeżo, świeżo, no dobra, no to świeżo
jak w ogóle wygląda biwakowanie w Szwecji, powiedzcie? O tym jak...
No to o, no.
rozpalaliśmy ognisko, dym leci, wal-, walczy, bo warunki po prostu tragiczne.
Ta, jeszcze mokro było, pełno dymu.
Yy, I patrzymy, jedzie właśnie traktor, nie?
No jeszcze powiedz, ile rozpalaliśmy to ognisko, żeby
No, no nie wiem, tam z
Z,
uzyskać ogień.
pół godziny,
z godzinę spo, to
Tak, z godzinę wszyscy
no może
poszło.
dmuchali, tak.
tak, długo, długo.
Tak.
Yy, I patrzymy, ktoś jedzie. No to co? Polska naleciałość, szybko gasimy i chowamy się za drzewa.
I chowamy się.
I tak każdy na każdego, tak, każdy na każdego tak patrzy i tak, ty,
Ale człowieku, a dymu było, cały las był siwy.
Co my robimy?
przecież my możemy, my możemy to tutaj robić.
Tak, ale jeszcze opowiedz do końca, jak to wyszło.
Tu można.
My stoimy ogólnie, pełno dymu. Wychodzi gość ogólnie z traktoru, z traktora i krzyczy do nas scout, scout i się cieszy, a my w ogóle, wiesz, nie wiemy, o co chodzi.
Tak, i macha, i cześć, cześć.
Tak, pogadaliśmy, powiedzieliśmy, że tutaj
<laughs>
No.
biwakujemy sobie, że w ogóle się przemieszczamy y, z plecakami i, i spędzamy tu czas w ogóle kilka dni w tym rejonie i on tak się ucieszył w ogóle, że może nas gościć, był zadowolony.
Dokładnie. I to na jego kawałku ziemi e, my sobie tam czerpiemy, korzystamy, tak? E, a on zadowolony. No, tak jak, tak jak kilku innych, ki, e, było kilka innych osób, które robiły sobie z nami zdjęcia. Też trochę można było się poczuć jak
Tak, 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 tak.
Co też, tak, ale troszeczkę też mieliśmy takiej polskiej naleciałości, bo pojawił się pomysł przy ognisku, nie wiem, czy pamiętacie, że to jest specjalnie dla policji, <laughs> żeby w razie czego jak będą,
na wybiegu w zoo. Tak, żeby podkablować.
Tak, a, a w najlepszym wypadku do lokalnej prasy, tak.
żeby to nie, nie podkablować, żeby w razie czego, tak, <laughs> tak, żeby w razie czego wiedzieli, kogo szukają.
<laughs>
No dobra, jak się przygotować do takiej wyprawy na... Bo na ile tam siedzieliście?
No, yy, wyjeżdżamy zawsze, my jako ekipa Life Tripa, wyjeżdżamy zawsze na tydzień czasu yy, i to jest to, co można tak sobie uznać jako urlop, jako, jako fajny, fajny trening, taki, taki bushcraftowy, można odpocząć, można dużo rzeczy się nauczyć yy, i, i, i co najlepsze, tydzień to jest tak, tak naprawdę nie moim zdaniem minimum, yy, gdzie opłaca się jechać.
Siedzieliśmy? <laughs> Mhm. Siedem dni.
Czyli poczuć ten las.
Żeby poczuć las, żeby poczuć klimat.
Żeby poczuć brak wsparcia ze strony cywilizacji.
No, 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 to właśnie.
No bo rozumiem, że cywilizacji nie mamy w ogóle, tak?
Nie mamy wsparcia ze strony cywilizacji.
No nie.
Bo bardziej chodzi
Liczymy na to, co mamy na sobie, przy sobie.
Mhm, mhm.
bardziej chyba chodzi o to, że yy, jak w Polsce, gdzie, nie by, gdzie byśmy nie byli, tak naprawdę w której części Polski, to jesteśmy, nie wiem, dzień od samochodu nawet, no to dojdziemy do tego samochodu i w ciągu maks dwunastu godzin jesteśmy w domu.
Mhm. Mhm.
A tam?
No tak, a tam jesteś trzy dni od samochodu.
Tak, a tam trzy dni od samochodu, dwanaście godzin ogólnie dajmy na to, na, nie wiem, da, albo sześć godzin drogi do promu,
<laughs>
Na obcej ziemi od tego zaczynając,
tak?
Tak.
tak?
sześć godzin do promu, promem dwanaście godzin do Polski, od promu e, pięć godzin do domu, więc...
Tak, czyli ten dystans jest taki, że można sobie spojrzeć na niektóre sprawy yy, z perspektywy odpowiedniej.
Tak, trzeba się, trzeba się przygotować i weryfikuję.
Tak, tak, i weryfikuję dużo.
Każda, każda rzecz, której nie dopilnujemy, nie przemyślimy i zrobimy, trzeba później się z tym pogodzić, że coś się stało. Trzeba dalej funkcjonować, trzeba improwizować i, i tego można w Szwecji się nauczyć.
Tak, ale to jest fajne, bo jak się okaże, że czegoś nie wziąłeś, to musisz to sobie wystrugać, mówiąc tak w
Tak.
Czyli ogólnie bierzemy wszystko, y, sprzęt, prowiant, wszystko już bierzemy na cały tydzień, tak?
cudzysłowie, tak?
Znaczy tak, żeby, żeby, żeby nasi słuchacze nie odebrali tego, że bierzemy sprzęt, czyli yy, tak naprawdę to bierzemy nóż, piłę yy, i opcjonalnie sikierkę i to są trzy narzędzia, które
To jest sprzęt.
Tak.
bierzemy i już.
No i, i rzeczy do spania.
<laughs> No wiesz.
I rzeczy do spania. To jest pełen, pełen minimalizm. Tak naprawdę najcięższe rzeczy to są chyba rzeczy na zmianę w razie jakiejś awarii, jeżeli się zmoczy, to jest taki, taki zapas ubrań i jedzenie, nie?
Tak.
Bo wodę filtrujemy.
No pamiętajmy, że cały czas chodzimy, więc y, nikt, nikt piły motorowej raczej nie bierze do lasu, nie?
Tak, właśnie... Tak, jeszcze uściślając właśnie... No nie, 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 nie.
No.
No. Albo namiotu.
Uściślając, jedzenie mamy na tydzień, prowiant mamy na tydzień, taką żelazną rację, że po prostu nam musi wystarczyć.
Tak, prowiant mamy na tydzień.
No właśnie, o tym mówię.
Tam zdobywamy jeszcze jedzenie w różny sposób, ale wodę filtrujemy, nie musimy dźwigać wody ze sobą na cały tydzień.
Tak, no to by było niemożliwe trochę, żebyśmy na cały
No tak, tak. No.
No.
tydzień się, się z zapasem wody wypuszczali.
Jeżeli tak, jeżeli wcześniej też tak przy tym jedzeniu tutaj stanę, bo przecież nasza tam pierwsza, druga wyprawa, jedna z pierwszych wypraw, no to tam trzeba było wykupić sobie opcję połowu na wybranym jeziorze i tylko że wtedy mieliśmy zaplanowaną trasę, a zazwyczaj tego nie planujemy, więc też odpada już łowienie, bo tam musisz wykupić sobie
Myśl.
Tak, są sektory te, ten.
tak, z sektoru danego i tam, nie wiem, dwa, trzy jeziora maksymalnie
Tak.
Mhm.
blisko siebie, albo jeżeli jest duże jezioro, to tylko na ten akwen wykupujesz sobie taki bilecik do połowu.
I też nie każde jezioro, nie, nie z każdego jeziora można zabierać ryby. Więc...
Tak, no ale to, że to jest niezaplanowane, to, to się mocno wpisuje właśnie w to, że element takiej niepewności i tego, że trzeba sobie radzić z niesprawdzonymi okolicznościami przyrody, no bardzo mocno wpisuje się w naszą politykę, tak, że rzuca nas na nieznane wody w cudzysłowie i musimy sobie radzić, tak.
W nieznane.
No tydzień w lesie jest ogólnie wyzwaniem dla normalnych ludzi, nie?
Wyzwaniem też dla, dla, dla grupy.
<clears throat> Albo dla nienormalnych.
Tak.
Dla grupy to jest bardzo ważne ogólnie, bo jednak te dwa, trzy dni się docieramy, a
No więc...
Mhm, to prawda. I to widać.
później jak już wchodzi te, wchodzi te takie zmęczenie, naprawdę to już później jakoś idzie i naprawdę wszyscy funkcjonują tak jak trzeba.
<laughs> No.
Zawsze jestem, mimo tego, że to nie jest dla mnie pierwszyzna, ale zawsze jestem pod dużym wrażeniem tego, jak fajnie grupa współpracuje, ludzie z różnych środowisk, ludzie w różnym wieku, ludzie z różnymi doświadczeniami życiowymi, ludzie w różnym stopniu zaangażowani w ogóle w bushcraft, survival i w outdoor jako taki. Jak fajnie współpracują ze sobą, nie trzeba tam wydawać żadnych poleceń. Mam wrażenie, że to się dzieje tak mocno automatycznie. Każdy sobie znajduje jakieś swoje miejsce i, i jeden się czuje lepiej w zbieraniu drewna, a drugi lepiej w przygotowaniu miejsca na obozowisko.
No to tylko, że tutaj w...
To, to, i to, i to, to fajnie to, to współgra.
znowu ci wejdę w słowo e, <laughs> standardowo.
Standardowo. <laughs> Dzisiaj grzecznie przynajmniej.
E, tylko, tylko tutaj nadmieńmy, że my wszystkich naszych kursantów wcześniej przygotowujemy do wyprawy.
Poznajemy przede wszystkim na szkoleniu.
Poznajemy się na wcześniejszych szkoleniach, tak, tak, tak.
Przypadkowo osoby nie trafiają na, na szkolenie w Szwecji, trzeba być co najmniej na dwóch szkoleniach u nas.
Dlatego każdy wie, że zbieraj opał, to, to, każdy wie, co już ma robić, a ludzie
Tak, tak.
Ale jednak to jest grupa osób, która wcześniej jako grupa nie działali, nie, nie działali.
się y, organizują się, tak, tak, organizują się.
No nie zawsze można tak zrobić, tak.
To są nasi kursanci, rozpoznane osoby z zachowania i zaaprobowane przez nas, tak?
Ale przez nas głównie.
Ale jako grupa to jest grupa unikalna w danym zestawie terenowym i składzie osobowym, tak?
Tak, tak, tak. No, w, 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 podczas kursu nie da rady się poznać tak naprawdę w stu procentach,
No właśnie. Za mało czasu jest.
No też ogólnie nie każdy, nie, nie zawsze jest tak, że pełna grupa jest na tych kursach przed, co nie?
ale podczas tygodnia już tak.
Tylko że po prostu
Tak, oni się
Tak,
wrzucamy o tu, tu dwie,
wymieniają, tak.
tak, tak.
tu trzy osoby, dlatego
Zgadza się.
Tak.
mówię, że dopiero jak do Szwecji jedziemy, to ta grupa się spotyka całkowicie, my ich znamy wszystkich, ale oni się poznają między sobą już na, na, na tym promie.
Na promie.
Tak. I tam jest zapoznanie.
<laughs> Integracja.
No,
Tak.
Pierwsze sito.
dziesięć godzin, dziesięć godzin podróży promem potrafi, potrafi zintegrować grupę.
Tak. Już widać, kto będzie z kim maszerował przez Szwecję.
<laughs>
Jakie się grupki po-, porobią, tak?
Tak, tak. No Szwecja, Szwecja zbliża, zbliża ludzi. Tak, tak naprawdę, bo my tutaj rozmawiamy o Szwecji, moglibyśmy wyjść dalej, tak? Chociaż tak nie będziemy robić, ale, ale to wszędzie by było.
No właśnie, a, a dlaczego nie dalej?
To wszędzie by było.
Dlaczego tylko Szwecja?
Szwecja jest puchata.
Właśnie.
Szwecja jest puchata.
No właśnie.
Szwecja jest piękna.
Po, po, powiedzcie coś na temat y, y,
Grzyby.
Może niech każdy się wypowie, czym jest dla niego Szwecja, bo dla mnie Szwecja jest egzotyką na wyciągnięcie ręki, bo to jest tak naprawdę dzień niecały i jesteś w zupełnie nowym środowisku.
Grzyby.
w innym świecie.
Jesteś w lesie, który jest przepiękny. Drzewostan to nie jest las, las fabry, taka, taka fabryka drewna, tylko to jest las naturalny. Są piękne okazy drzewa, kilkusetletnie. Są, jest inne ustawienie, inne Podłoże, jest mnóstwo głazów obrośniętych mchem, jest mnóstwo porostów. Wszystko jest troszkę jakby większe, tak? Jest dużo grzybów, których nikt nie zbiera. Jest dużo pozostałości po dawnych osadach w postaci różnych murów granicznych, kurhanów starych. To, to jest wszystko obrośnięte mchem, to tworzy taki klimat, jakbyś był w krainie troli. Pogoda też jest trochę inna, jest trochę bardziej mglisto, trochę bardziej kapryśnie. Krajobraz jest mocno urozmaicony i rzekami, i jeziorami. I to jest tak, jakby do jakiejś bajki cię przenieśli. Naprawdę idę,
Narnia.
Tak.
idę i czekam, aż spotkam tego
Czyli, po, czyli, powiedziałeś, czyli
Tak.
trolla.
powiedziałeś za wszystkich, dziękujemy.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że się tak rozkręciłeś, ale jeszcze się wtrącę a propos tych wszystkich.
Nie. Ale każdy ma swoje właśnie
Tak, a propos
Ale większość ma...
spostrzeżenia.
tych, a propos tych kurhanów, tego wszystkiego, yy, zauważyliśmy na naszych wyprawach, że są tajemnicze tabliczki, które są po prostu bez żadnych, yy, nie wiem, grafik, bez niczego. Po prostu jest słupek na tym kartka A cztery, która jest ciurkiem napisana i tam są ciekawe rzeczy.
Po szwedzku.
Tak, po szwedzku.
Tak.
Pamiętasz, my sobie ogólnie to wrzucaliśmy w translate, tak.
I na translatora. Mhm.
I nagle dowiedzieliśmy się, że idziemy przez jakieś doliny, gdzie do, nazywa się Dolina Smołowa, gdzie tam kiedyś robili smołę z, z sosny.
No Szwedzi o to, o, dbają o swoją historię swoich terenów.
Tak. Albo, tak, albo że mijamy, ogólnie mijamy starą kupę kamieni i okazało się, że tam była gorzelnia kiedyś ten wiejska.
Tak, tak, tak.
Szwedzi, Szwedzi i to też zobaczyliśmy właśnie na, na swojej skórze, że oni, oni, oni inwestują w to, żeby, żeby jednak dbać o pamięć, o historię terenów, historii, która się, która się na, na danym terenie wydarzyła i, i oni to eksponują i, i dlatego nas tak witają, że jak my wędrujemy sobie, to oni nas wszyscy, o, skauci, o, super, gdzie idziecie, ile
No, to wszystko jest fajnie zaznaczone, jak się... Tak. Ale też trzeba podkreślić to, że to nie jest...
Tak, oni są dumni z tego.
dni.
Może dlatego, że jest tego, że tam jest mniej ludzi.
E,
Yy, tak, mniejsze, mniej,
Że mniejsze zagęszczenie jest,
Tak, mniej się widzi,
mniejsze
oczywiście.
wiesz, rzadziej się widzi obcych ludzi.
zagęszczenie i dla nich, dla nich zobaczenie obcego człowieka w lesie jeszcze y, z plecakami, więc to dla nich może być, wiesz, jakimś egzotycznym czymś, no dokładnie,
To jest egzotyka. <laughs> Ale, no,
Tylko, tylko,
no.
no, dobra.
tylko je, jeszcze można, można do tego dorzucić, że my nie chodzimy po szlakach e, takich, które są znane na portalach outdoorowych. E, przechodzimy, ale, ale tak, my bardziej je przecinamy, korzystając z tego, że, że możemy zejść ze szlaku w Szwecji i możemy iść sobie drogą, którą sami sobie stworzymy i, i wtedy w stu procentach tak naprawdę czerpiemy, bo jeżeli, nie wiem, tam pan Iksiński pojedzie sobie do Szwecji, wejdzie na szlak czerwony gdzieś tam, coś tam, tak?
Czasami je przechodzimy, ale raczej przecinamy.
Hmm.
No to co on zobaczy? To, co ktoś mu przygotował i mu da, tak?
No pewnie. To, co ktoś mu przygotował, dokładnie, no.
Tak jak u nas w Tatrach na przykład. A tak naprawdę prawdziwą Szwecję to zobaczy się dopiero, jak pójdzie się na przestrzał z punktu w ogóle od czapy wybranego tak na mapie.
Tak.
A tu, ciach, i idziemy.
I to jest to, to jest prawdziwe. Jaskinie, skały, to, to, to jest po prostu tak.
Tak, ka- ka- każdy pagórek odkrywa kolejny widok ładny.
Jeziora
Te wie,
Tak.
przede wszystkim.
wielkie owady, pamiętasz, Wiewiór, te wielkie owady?
Przepiękne jeziora, no. No. Dokładnie. Te ślimaki.
Trzmiele, jakie ogromne, trzy razy większy trzmiel niż u nas.
No. To jest fakt, że tam wszystko jest
Maciek, ty z
Wszystko jest
trzy razy więcej.
zamiłowania wędkujesz.
większe.
Powiedz mi, jak, jak znajdujesz Szwecję pod tym względem?
Szwecja <laughs> to jest ogólnie Eldorado moim zdaniem ogólnie tam to jest każde jezioro tak naprawdę to zupa rybna, tam jest tyle ryb.
No właśnie, bo jedliśmy ryby, nie? Przecież, więc...
Czyste jeziora, po pierwsze piliśmy wodę z jezior, więc y, to jest ogólnie już sam wyznacznik tego, jak tam, jak tam jest czysto. E, widzieliśmy też raki.
To jest właśnie świadectwo, jak czyste są tam wody.
Tak. No,
Łapaliśmy raki nawet.
I to nie amerykański.
łapaliśmy raki.
<laughs>
<laughs> Rak, nie, pręgowy, tak, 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 rodzimy rak.
I pręgowy. <laughs> Tylko rodzime raki, szwedzkie rodzime raki. No i jest no, tak dużo ryb, że no jakby można było tylko te pozwolenia tam łatwo zdobywać, no to można było się wykarmić samymi rybami.
A czy można, to nie jest problem z tym
Ja pamiętam,
No tak,
jedzeniem,
byliśmy we
tak.
tylko, tylko
No.
wrześniu, to pamiętam, że by, był taki dzień, że w ogóle nie ruszyłem swoich zapasów, ani liofilizów, ani
trzeba wiedzieć, gdzie, gdzie, gdzie się jedzie.
Dokładnie.
batonów.
Pamiętasz?
Była zupa grzybowa,
Pamiętacie zupę grzybową?
Grzybowa, tak, to
<laughs>
tak,
są...
Dokładnie.
był szczupaków kilka nałapaliśmy,
Tak.
Tak.
zrobiliśmy je z rusztu, yy, takie jakieś orzechy znaleźliśmy bukowe wtedy.
Dwa raki, bo przecież założyliśmy jedną pułapkę,
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak.
żeby zobaczyć, czy, czy w ogóle są raki i były te dwa, złapaliśmy, nie?
Więc las nas wykarmił trochę, tak.
Tak, no na pewno.
Tak, tam, tam nie ma dużego problemu, tam właśnie, jak mówiłeś, te lasy są, to nie są lasy stricte użytkowe, tam też ogólnie inna, inaczej wygląda gospodarka e, leśna. Tam lasy e, głównie odnawiają się same. I to zupełnie inny jest ekosystem, tam zupełnie inaczej to wszystko wygląda.
Tak, to jest też ciekawa rzecz.
Zresztą to widać, no, na każdym kroku.
Tam e, grzyby jak rosną, to nie tak, że u nas co, co trzy lata jest wysyp grzybów, że musi być naprawdę idealne warunki. Tam po prostu te grzyby są. Tam jest też, ale to chodzi o to, że y, tam ten las ogólnie, y, jak on sam się odnawia.
To wynika z tego, że ludzie ich nie zbierają tam. No właśnie.
Tam widzieliście, tam idzie się, to jest jedna wielka gąbka.
Tak.
Tak.
Tam czyste powietrze, tam jest tyle mchów, to tam magazynuje tyle wody, że tam nie ma ogólnie suszy.
Wilgoć przede wszystkim, no właśnie. No.
Mhm.
Tam nie ma suszy, tam nawet jak nie pada przez jakiś czas, to tak wszystko jest tak namagazynowane wody, że tam widzieliśmy w tym roku, jak byliśmy, to
To prawda.
Tak, no tam z mchu, z mchu normalnie można pozyskiwać wodę, nie?
przecież te... Tak. No, ale widzieliśmy te źródła, które nie pamiętam jak to się nazywało, bo tam...
Więc to...
Takie, takie źródła, które...
Które po prostu z muchu wypływają.
Mhm.
Tak, leśne.
Jest pagórek i one po prostu z muchu wypływają, nie wiadomo skąd.
Ciśnienie z, to z
No tak, bo to wiesz.
Tam są pewnie źródła jakieś pod
ziemi, tak, ciśnieniem, tak, tak,
I
spodem, nie?
źródło.
też ogólnie każdy, każdy góra, każda, każda ten, ten mech ma swoją objętość, którą może zmagazynować tą wodę, resztę wyrzuca. No i płyną te czyste źródełka.
Tak, tam jak, jak wchodzisz w ten mech, no to się zapadasz po połowę buta, tak? Także to, to, to też daje nam wyobrażenie, jak to wszystko pięknie puchato, fajnie to określiłeś, jak to
Puchat.
Puchato, tak, puchato.
puchato wygląda. Grzybów tam jest też dużo, dlatego że Szwedzi nie zbierają grzybów, po pierwsze dlatego, że się nie znają na tym, po drugie dlatego, że się boją, po trzecie dlatego, że jest
Tak.
Dokładnie.
to bogaty kraj i oni wolą sobie pójść do sklepu i sprawdzone z certyfikatem
Tak.
Z
Tak,
grzyby kupić.
Polski.
tak.
Chociaż
<laughs>
Pra-
jedzenie tak na jed-,
No tak, bo ktoś tam zbiera.
pewnie tak.
jedzenia w sklepach to oni tak szczerze to nie mają. No tam, tam nie ma co kupić
No,
Nie.
do jedzenia w Szwecji.
Wysoko przetworzona żywność jest mega.
Giby jest, tak, zdecydowanie.
dokładnie.
I to jest wyznacznik właśnie wysoko rozwiniętego kraju tak
Eee,
Tak.
naprawdę. A mają na wyciągnięcie ręki yy, zdrową żywność.
tak, jest paskudztwo.
Mhm, to prawda.
Naprawdę.
No dobra, y, powiedzcie mi, czego taka, y, czego uczy taka wyprawa na ty, y, przepraszam, inaczej.
Życia.
<laughs> Nie, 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 inaczej.
<laughs> Życia. Uczysz życia.
Czego uczy y, wyjazd taki na tydzień do lasu? Czego was uczy?
Ja, to, to ja zacznę tym razem. Weryfikuję wszystkie słabości, nie tylko sprzętowe, ale też no, fizyczne słabości no, człowieka ogólnie i psychiczne, i fizyczne. No ja na przykład w tym roku miałem tak, że mi padło więzadło w kolanie i dostałem zapalenia ścięgien Achillesa.
Bardzo bolesne.
Yy, więc...
A którego dnia?
Słucham?
Którego dnia?
Trzeciego chyba.
A.
Yy, kolano mi od pierwszego bolało. Wtedy jak Żbiku nas przeciągnąłeś trzydzieści kilometrów, to nie wiem, czy widziałeś,
Was delikatnie przyprowadziłem.
trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści kilo, trzydzieści kilometrów wtedy było, czy ile?
Przeciągnął to was Łasic wtedy. Dzień wcześniej. <laughs> Było, no prawie trzydzieści jednego dnia zrobiliśmy, tak.
trzydzieści, no, pra, większość była po lodzie. Szliśmy po lodzie. Ja pamiętam podejścia, ja, mia, ja miałem łzy w oczach, ja ogólnie
Mhm. Ciężko się idzie.
To wtedy co się przewróciłeś?
miałem...
To co, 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 co cię nie nagrałem?
Wszyscy się chyba prze...
Tak, tak.
Wszyscy się przewrócili tam, tak.
Każdy się przewrócił, przecież ja wtedy ogólnie...
Nagrywam, nagrywam, e, nic ciekawego. Wyłączyłem to.
Tak, schował kamerkę, ja pu, nogami się nakryłem.
Uf! Mówię, no rzecz, mówię.
Ale nie, wtedy pamiętam, że ja każde podejście miałem łzy w oczach. Ja miałem aż tutaj pod oczami miałem od mrozu.
Z, z bólu.
Tak, miałem, tak, no z bólu, po prostu ja zaciskałem, zagryzałem. Ja miałem wargę przeciętą, bo sobie zagryzałem wargi, żeby iść, ale mówię, idę dalej.
O Jezu.
Ja mówię, Żbiku stop, Żbiku stop, ale nie, oni dalej. No pamiętam, jak nagrywałeś pod tą, jak siedzieliśmy, jak te, bo, jak te prezenty pod choinką.
I krzyczę,
Tak, tak, tak.
Nie?
Żbiku, kiedy robimy przerwę? Już też już tak idę i mówię, kurde, muszę chociaż chwilę, muszę.
A codziennie chodziliście? Codziennie?
Tak, tak.
Tak. No dyszka pękała prawie codziennie.
Nie było tak, że stacjonowaliście? Codziennie.
Nie, jedy, tak.
Jednego dnia zrobiliśmy, taka już tradycja się zrobiła, że dwa
Tak, że jeden dzień
No właśnie,
dni
stacjonarny.
jak my byliśmy, to sobie,
spędzamy w jednym fajnym miejscu.
Tak.
No.
to sobie jeden dzień zrobiliśmy przerwę, żeby sobie zwiedzić fajnie teren dookoła, nie?
Tak. Znaczy,
Tak,
Bez, bez
No ja wtedy się...
tym razem,
i, i bez plecaków.
plecaków oczywiście.
tym, tym razem, ponieważ z racji tego, że jeździmy w różne miejsca i planujemy to właśnie tak, a dobra, to tutaj i zwiedzamy ten kraj tak, jak powinno się to robić, więc nie zawsze trafi się do Narni. Tym razem trafiliśmy do takiej połowicznej Narni, gdzie było trochę więcej wycinki,
No tam, no
Zimniej było.
zdarzało się więcej
bardzo dużo nawet powiem.
Jak na
domów
<laughs> Tak.
Szwecję.
było, chociaż ludzi nie było widać, ale, ale byli, tak?
Więcej ludzi mijaliśmy lokalnych. Tak.
W, w czasie wcześniejszych wypraw to przez tydzień potrafiliśmy spotkać dwie, trzy osoby
No my jak
I się, i
maksymalnie.
byliśmy, my jak byliśmy, my jak
się, i się naprawdę zanurzaliśmy w tym outdoorze.
Tak, tak.
byliśmy, to spotkaliśmy przez tydzień czasu i dwie osoby chyba.
Tak.
Jak wyszliśmy, tak, tak, tak.
Te dwie, te dwie ogólnie, znaczy te dwie chyba one były naukowcami jakimiś, coś mi się wydaje, bo one jakieś
Dwie, nie wiem.
Mhm, tak, coś, tak, tak, tak.
pomiary robiły.
Ja nie wiem, czy nie jest, czy, czy to coś nie było studi.
Ale coś fajnego zacząłeś mówić, co się dzieje w głowie, jak, jak idziesz tak właśnie, jak jesteś
No właśnie, skończmy ten temat, bo
Za, ja pociągnę, ja pociągnę, pozwólcie mi,
zdany na siebie.
Dobrze.
bo zgubię, zgubię wątek. Zanurzyć się, tak jak powiedziałeś, zanurzyć się w tej roślinności, w tym klimacie. I tam Shinrin-yoku, tak, leśna kąpiel.
Shinrin-yoku.
I, i słuchajcie, tam naprawdę, tam naprawdę jest specyficzny klimat. Tam jak, jak już wejdzie się do lasu, to nie jest tak jak u nas.
U nas muszą być odpowiednie miejsca, żeby poczuć takie coś w środku.
No to już typowe puszcze jakieś...
Eee, ci, co to czują, tak, te puszcze, te stare takie miejsca, takie klimatyczne, właśnie z historią. To tam większość lasów, jakieś dziewięćdziesiąt procent miejsc, w których byłem w Szwecji, to miały taki magiczny swój, yy, było czuć taką, taką no, siłę, moc, naturę, nie? I można, można z niej czerpać, można się przytulać do drzew.
Tak, to też inaczej jak budzisz się z rana, to z inną energią podchodzisz. Jest inne powietrze, inna taka atmosfera, w cudzysłowie mówiąc, tak?
Tak, tak, tak.
Yy, to, co Maciek, ty zacząłeś mówić, to jest bardzo fajne, co się w głowie dzieje, jak masz taki łomot dostajesz, tak? No bo jeszcze ty miałeś yy, tę, tą kontuzję, która ci się odnowiła.
No tak.
Masz na plecach ile plecak waży?
dwadzieścia coś kilogramów, no.
dwadzieścia małych parę kilo, tak? Między dwadzieścia a dwadzieścia cztery w zależności. Rekordzista miał dwadzieścia osiem bodajże.
No.
Bo ja miałem
Gdzie?
Ale on był, on był młody.
dwadzieścia dwa kilo.
dwadzieścia osiem kilo.
dwadzieścia osiem kilo na starcie, bo całą żywność miał naturalną, nie liofilizowaną, tylko naturalną,
Mhm, mhm.
I to naprawdę na grubo miał cały dzień tak, że jak ja bym tyle jadł, to bym przytył ze trzy kilo.
także tak. Ale jemu bardzo szybko schodziło to.
Makarony, wszystko, nie? Tak.
Także on pod koniec wyjazdu już tam do
Miałem siedemnaście już,
Najlżejszy miał.
dwudziestu dobił.
nie?
Kleszczu.
Ale, ale to jest też fajne, co się w głowie dzieje, to co ty zacząłeś mówić, że tak naprawdę jesteś zdany na siebie tylko.
<laughs> Makarony.
Nie, nie tylko na to, co masz w plecaku, ale co masz w głowie przede
Tak.
No właśnie,
wszystkim.
Tak.
co w razie awarii, typu właśnie ścięgno i tak dalej.
Ale powiem, powiem więcej, powiem więcej, grupa ciągnie. Jakby nie było grupy, to bym pewnie gdzieś usiadł przy drodze, zawinął się w śpiwór i przeczekał swój ogólnie ból.
No, na pewno, na pewno. Dla, dlatego dużo osób, znaczy dużo, dlatego niektórzy przechodzą na setce, y, trochę więcej niż mogą, nie?
Tak. Tak.
Wiesz, wiewiór, jak, jakby mu, dopóki mrówie by nie odpadła noga, no to byśmy szli, to by mu się
Ja, ja, osob-, ja osobiście przeszedłem,
No tak. Nie no wiesz, to jest tak, że...
obandażowało, usztywniło i byśmy szli, nie?
mru-, mruwa po trzydziestu kilometrach sobie odgryza, nie?
No, sam. Dlatego trzydzieści, dlatego nie zrobiliśmy więcej niż trzydzieści.
Tak, dokładnie.
Mówisz na setce, mówisz o, o marszu sto kilometrów naszym, tak.
Tak, o marszu, o marszu, marszu, bo ja wam powiem po, ze swojego doświadczenia, że, y, żeby nie ludzie, to najprawdopodobniej po trzydziestu kilometrach to bym już sobie dał na luz, nie?
Zostało trzy tygodnie. Mhm.
Tylko i wyłącznie ludzie mnie jeszcze tam ciągnęli, ciągnęli i do, doszedłem do półmetku.
Taka motywacja zewnętrzna, prawda?
Tak, tak, bo to bardzo dużo, bardzo motywuje, nie?
A to ja ogólnie aż jeszcze taka dygresja yy, i, i anegdotka taka fajna yy, z ostatnich zajęć bezkrwawych łowów. Namówiłem Edytę, żeby wzięła kalosze, bo będzie w kaloszach wygodniej, na pewno nie zmoczy nóg i w razie czego będziemy odpoczywać, będziemy wietrzyć nogi, nie ma problemu. Zrobiliśmy trzydzieści kilometrów, ani razu się nie zatrzymaliśmy na wietrzenie nóg, a ona zero otarć nic.
Hmm.
Tylko że cały czas wiecie, to było tak, że tu stanęliśmy, tam stanęliśmy, a zrobiliśmy ponad chyba trzydzieści jeden kilometrów.
To jest dużo w lesie,
W kaloszach.
W
trzydzieści
W
kaloszach.
kilometrów to jest, to się liczy podwójnie, bo jest
kaloszach.
Tak.
cały czas zmienny teren, inaczej mięśnie pracują.
I my nie szliśmy właśnie szlakami nic, tylko ogólnie cały czas na przełaj.
No to szacun, muszę powiedzieć.
I naprawdę ja byłem w...
Dla Edyty oczywiście.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, pozdrawiamy cię, Edytę.
Mm.
Jesteś mega.
No dobra, co, co, co przez tydzień robicie w, w, w Szwecji? Co wy tam robicie przez cały tydzień? Rozumiem, że pół dnia chodzicie.
Przytulamy się, przytulamy się do drzew, jak nie chodzimy.
Oby nie do, oby nie do siebie.
Też jak zimno jest, to też, to też.
<laughs> Po tygodniu. <laughs> Po tygodniu już do siebie, nie?
Nie, nie, po tygodniu to już nie, bo po tygodniu <laughs> przynajmniej w zimę troszkę yy, tak lepiej, lepiej.
<laughs> A jak higiena?
No w, zi-, w, zi-, w zimę śnieg,
No właśnie, tydzień czasu?
Tak, higiena,
w zimę śnieg.
Śnieg.
higiena też jest wyzwaniem. Są prysznice chusteczkowe.
No w lecie to pewnie żadne wyzwanie, no.
Żadne wyzwanie, no bo się po prostu normalnie kąpiesz, tak?
No, do, kąpiesz, no.
A, a zimą trzeba o to zadbać, no tak jak się dba w outdoorze, czyli nawilżane chusteczki. Yy, no też morsujemy zimą. To, to nie można powiedzieć, że się nie
Też jakaś tam kąpiel jest, nie?
No trzeba
kąpiemy, tak?
Też kąpiel jest.
pamiętać też, że to jest tydzień poza domem i, i nie można sobie pozwolić na jakiś brak higieny, bo ewentualne jakiś rozstrój żołądka czy inne dolegliwości, które mogą wystąpić po prostu poprzez brak higieny, bo jemy,
Tak.
Zmianę, zmianę pokarmu, yy, a to też, a to też występuje często.
e, tak, jemy na dworzu, e, większość rękoma, tak, i też właśnie jak mówisz, zmiana pokarmu, liofilizaty, to wszystko,
Tak. Niektórym się to odbija, tak?
Wszystkim się odbija.
tak, niektórzy to...
<laughs>
Nie, ja już się przyzwyczaiłem do liofilizów.
Niektórzy ogólnie mają gazownię, niektórzy ogólnie często latają ten.
Gazownie, tak.
No ja pamiętam pierwszy wypad do Szwecji, przeleciałem na takim deficycie energetycznym, że pierwsza moja toaleta była szóstego dnia.
Ja wtedy pierwszy
Dopiero.
No.
wyjazd, jeżeli dobrze pamiętam, bo mogę go mylić z tym naszym drugim wyjazdem, to pamiętam, że ja to już głodowałem tam. Dla mnie było za mało jedzenia.
Ja miałem
Ja potrafię wejść na
Przy mojej
idealnie.
deficyt.
wadze ja już miałem pustki w żołądku, ja już chodziłem i co by tu gdzieś zdobyć
Ja chyba, ja chyba miałem idealnie, z tego co pamiętam, ale...
To chyba do, to mówisz o, mówisz o drugim.
<laughs> od kolegów. Może drugi, no, może drugi.
Bo drugim, bo na pierwszym to pamiętam jeszcze robiliśmy na końcu siestę, robiliśmy jedli, po ostatniego, tak, pamiętasz to
A może i tak, tak. Tam
Tak, i się
wtedy
nad tym
dzie-,
zupki, nie zupki,
jeziorem fajnym.
każdy się wtedy dzielił, co mu zostało.
tak, tak, już wszyscy, wiesz, żeby nie dźwigać, co nie, wszyscy i ten, no.
To było fajne. No, no, no.
Bo na początku jest, masz coś? Nie, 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 nie mam, nie mam, mam wyliczone, mam wyliczone.
Słuchajcie, było, było coś wspomniane o plecakach. To też można powiedzieć, co w takim plecaku jest na takim wyjeździe, tak? Ile on waży i, yy, i, i jak to wygląda. Jak to wygląda w twoim wypadku, Misiek?
A co, że co, że...
Plecak.
O plecaku opowiedz.
Co jest w plecaku i jak on waży? Czego, co brać, czego nie brać przede wszystkim.
Ojej, no to... Yy, tak, jest film z tego.
Chyba nawet film nagrywałeś.
No tak naprawdę, no tak jak już wcześniej powiedziałem, pewien minimalizm, czyli tylko e, śpiwór, e, otul, hamak, czyli to co do spania, jakiś tarp, e, że można było i w hamaku, i na glebie z-, się przespać.
No.
E, jedzenie, e, jedna, e, zmiana ubrania, żeby się przebrać w ra-, w razie wpadnięcia do wody, no bo jeziora, w, w strumienie przeskakujemy, przez to chodzimy, więc jest gdzie się zmoczyć, więc tego typu rzeczy i już i tyle. I narzędzia, piła, nóż i już.
Ja, ja często korzystam z, z fajnego rozwiązania, mi akurat to pasuje.
Filtr do wody.
Oczywiście filtr do wody, tak, ale y, też spanie to jest moje poncho.
yy, które zamieniam na tarp na noc dwa na dwa.
No tu w, tu w zimę, tu w zimę teraz jak byliśmy na przykład, no to ja trochę, trochę powalczyłem z mrozem, bo, bo wziąłem tylko śpiwór, spałem w hamaku. I jedna noc taka zimna, jak, jak, jak tam była kumulacja mrozu, no to już musiałem od Łasica pożyczyć, pożyczyć śpiwór, żeby go tam, tak, co dwie noce, żeby sobie zrobić taki improwizowany otul.
No to było na tej miejscówce, co dwie noce robiliśmy.
Przespałbym się jeszcze, bo kolejną noc nad morzem yy, przekimałem w ogóle bez niczego przy ognisku, ale mnie wtedy przetalepało.
No przy ognisku, tak, przy ognisku, no.
No ale to trzeba ćwiczyć, no ale to
No ale to było specjalnie chyba zrobiliśmy, żeby na promie lepiej spać.
Ile to było? Minus trzynaście, to była re- rekordowa temperatura, co zanotowaliśmy nad
specjalnie, żeby... No, trzeba ćwiczyć,
No ale tam jest duża wilgotność,
ranem.
no
więc...
No nad morzem się inaczej odczuwa minus trzynaście.
tak, tam jest tak, tak.
No.
Nad morzem, no nad morzem całkiem inaczej odczuwa się klimat.
Mm, zupełnie.
I spanie, spanie przy ognisku, e, które jest opalane dębiną, jeszcze jako tako.
No w trzy osoby, co jeszcze tak za... Ja się budziłem za każdym razem, miałem nadzieję, że któryś z was dorzuci do ognia.
No, <laughs> ja o to dbałem.
<laughs> Aż padło na mnie.
<laughs>
No bo ty bez śpiwora spałeś.
No ja pamiętam właśnie nad morzem taką najbardziej chyba czarodziejską noc swoją w outdoorze, jaką miałem. To wtedy też spaliśmy przy ognisku. Ognisko było z, z dębiny, więc się paliło wo...
Z, przy, tych dęb, przy tym wielkim dębie takim pięknym, nie?
Tak, piękny dwustuletni dąb.
To było przepiękny widok, no.
Nawet nie, jak nie więcej.
Było czyste niebo, miliony gwiazd i pełnia księżyca.
Ta. Ta.
Tak.
I po prostu brakowało mi tylko wilka, który by tam wyszedł
Tak.
My
i zawył.
To tak, no.
na skałkach lataliśmy po skałkach, więc...
Te, te
<laughs>
Może przespałem godzinę,
miejsce,
Któryś by spadł, to by zawył.
bo po prostu nie dało się spać, nie dało się
te miejsce, te
Ale tam było
spać.
miejsce z dębami można zobaczyć, możecie zobaczyć na naszych relacjach z wypraw do Szwecji.
naprawdę magicznie i pięknie.
Jest kilka tych relacji opisanych, są zdjęcia, są
Jest zdjęć bardzo dużo, więc...
Tak.
filmiki, widać te twoje drzewo, masz tam
Ta.
Tak.
Jest,
Zresztą na naszym
zdjęcia, nawet jest
jest, jest.
blogu, na naszym blogu będzie relacja w ogóle ze Szwecji ogólnie, o Szwecji będzie, będzie to opisane też, też za niedługi czas.
razem takie zdjęcie, stoimy przy tym.
Zresztą tak jak temat plecaka był, był poruszony, o plecaku myślę, że, że można by poświęcić temu osobny odcinek, w ogóle o plecaku, o plecakach jako takich i jak, jak co do niego włożyć.
Mhm. O plecakach. No. Będziemy mogli powiedzieć w ogóle o jednodniowym, dwudniowym i tygodniowym, coś w
I jeszcze,
Tygodniowym, tak.
stylu.
jeszcze jedna rzecz, z racji tego, że to już jest trze- trzeci podcast, to jeżeli chcielibyście poza na przykład plecakiem macie jakieś pytania, możecie nam rzucić, napisać.
Pisać. Pisać.
Tak, piszcie pod podcastami.
Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie na adres
Pogadamy sobie o tym.
Tak.
Albo propozycje tematów, tak?
y, life trip kropka p l
Albo w, no, albo w komentarzach.
albo w komentarzach
W
Yy,
dokładnie.
komentarzach, tak.
tak, zapraszamy do sekcji komentarzy. Yy, I napiszcie, napiszcie, czy wam nie przeszkadza, że dziadzia przerywa.
Lajkujcie, udostępniajcie.
Czyli następny...
<laughs>
To jest moja natura.
Dajcie ha-, jak wam przeszkadza, że dziadzia przerywa, dajcie hashtag dziadzia na stos.
Czyli...
<laughs>
Tak, taki, taki minus. Y, Czyli w następnym odcinku zajmiemy się ogólnie plecakami, tak?
To jest moja natura.
Albo zrobimy drugi odcinek o Szwecji, albo...
To, to później, bo, bo już jest plan,
Aha, jest plan.
A.
jest plan, ale to jeszcze nie będziemy zdradzać jaki plan, bo może, może się to zmieni.
Dobra.
Podtrzymamy was trochę w niepewności.
Tak, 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 ale
Dobra.
Mamy dużo fajnych pomysłów.
i, i spróbujemy utrzymać cotygodniowe nagrywanie podcastów. Specjalnie dla was, poza tym my się też fajnie przy tym bawimy i
No, dokładnie. Szczególnie przy takich, przy takich luźnych, tak.
Jak widać.
tak.
<laughs> Miętka.
<laughs> No dobra, to wszystkiego
Także Przy,
Żeby nie było wątpliwości.
dobrego i
wszystkiego dobrego, yy, słuchajcie nas, yy, udostępniajcie, komentujcie, bo to nam tak, tak, podnosi zasięgi.
I pomóżcie nam tworzyć to wszystko. Bądźcie razem z nami w tym wszystkim.
najlepiej, naj, możecie też oczywiście, jaki temat chcecie, to możecie coś nam napomknąć, że chcecie, nie wiem, o tym, o tamtym i o, chociażby o plecakach, albo, nie wiem, o...
No tak, tak, tak.
Wszystko będzie brane pod uwagę, tak jak wiecie, znacie nas już nie od dziś, więc y, wszystko y, pamiętamy, pamiętamy.
A tymczasem borem lasem. Do zobaczenia poza szlakiem.
W Szwecji.
Dokładnie. Hmm.
Najlepiej.
Na
Poza szlakiem
Najlepiej.
wodzie, na promie.
Szwecji.
Tak, także, także jeżeli chcecie, tak.
<laughs>